Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Blacky i witam was w dwu, w którym? W czterdziestym czwartym odcinku z Let's Play Minecraft. Jest ze mną Nazgul. Cześć Nazgul. I tak, z racji, że było po, wasze głosy były podzielone po ostatnim odcinku, więc yy, szanowny Nazgul zostanie zmieniony w wilka. Dostanie magiczną gwiazdę i zostanie zmieniony w wilka! Bo wilki są... Ale taki paradoks troszkę. Owca, wilk, owca, wilk. Hehehe. Nazgul, stój! Rozkazuję ci stać. I... Jep.
It's Pikachu! God damn it!
Ale zajebistość. Zawsze chciałem mieć wilka. Z- zawsze chciałem mieć wilka. Kto by nie chciał mieć wilka? No może mu I Q podskoczy przez to. Jesteś wilkiem! I jeszcze raz. Mięso! Jesz mięso. Dobra, możesz jeść chleb jak chcesz, ale jesteś wilkiem, fajnie przynajmniej wyglądasz. Dobra. Ostatnio na live'ie, bardzo, bardzo dawno temu, chodziłem z wami, z widzami, yy, po tym, yy, po świecie i znaleźliśmy parę bugów i Nazgul, czemu wnikasz w schody? <laughs> Dobra, <laughs> rozumiem. Bardzo, bardzo fajnie. Yy, Okej. I właśnie co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że właśnie, że... Aha, że chodziłem po świecie i że z wami parę bugów odkryłem. Udało mi się je naprawić, udało mi się troszkę wyrenderować więcej mapki i z Nazgulem, jak podróżowaliśmy, znaleźliśmy coś. Coś, co jest w dżungli, coś, co pewnie wiecie, co to jest. I coś, co jest w zasadzie całkiem fajne do eksploracji. Pomyślałem, że zrobimy sobie odcinek, jak sobie to zeksplorujemy. Jeszcze między odcinkami, bo odcinków nie było dość dawno. O Jezus, bijesz mnie. Yy, to zrobiłem coś z domkiem. Poprawiłem płot dookoła domku, zrobiłem jedną kratkę dalej ten płot. Troszkę powiększyłem tam, mm, powiedzmy, teren dookoła domku i porobiłem ścieżki. Do domu Nazgula zrobiłem ścieżkę i, i jest noc. I aha, jeszcze tu w całym domu zrobiłem, zamiast szkła zrobiłem glass pane. Okej, zrobił się dzień, magicznym sposobem. Nazgul wilk odpalił dzień. Magia mu pozostała.
Tutaj tylko w niektórych miejscach jest szkło całe, a tak to wszędzie to poprawiłem na glass pane'y. Tutaj jest podwójny płot, podwójna wysokość, ładniej to wygląda i jest ogólnie lepiej. Tutaj jest dróżka do domu Nazgula, tam jest dróżka do portu, tutaj można wejść bokiem, z tyłu domku jest jeszcze wejście, można obejść domek dookoła. Wychodzi całkiem, całkiem fajnie. Co jeszcze? Hmm. Chyba tyle się zmieniło od, od waszego ostatniego pobytu w Czarnej Przystani. I teraz będziemy zmierzać z Nazgulem do dżungli. Co tam? O, ty, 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 drapu, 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 drapu. Jeszcze za łóżkiem drapu, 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 drapu. Okej, już lepiej. Dobra, Nazgul, skoro teraz masz już, y, y, nie wiem, psi węch, no zaprowadź do tego miejsca, które ostatnio odkryliśmy. Śmiało. Ja za tobą. No, ja za tobą. Bo mógłbyś iść tak bardziej lądem, nie wodą, bo to słabo płynąć wodą, jak nie mamy łódki. Okej. Więc y, rozpocznijmy wielką podróż.
Więc hej, jesteśmy. Siemka. Nazgul mnie tu doprowadził, jak sami widzieliście. Jesteśmy już koło dżunglowej świątyni. Yeah. Mogą nas tam czekać pułapki i, i inne fajne rzeczy. Yy, po drodze Nazgul atakował wszystko, co się ruszało. No jak nie on? Atakował inne owce. Znaczy, atakował owce. Yy, atakował świnki. Normalnie killer jakich mało. Dobra. Wow, jaki dźwięk. Okej, trzeba uważać tutaj na pułapki. Pochodnie mam. To od razu będziemy tu wszystko rozświetlali, żeby... Żeby wiecie, tu, tu zrobimy domek nasz letni, żeby nie było. O fuck, spadłem za nisko. Zaraz, zaraz tam zejdę niżej. Nazgul spokojnie. O, tu jest wejście właściwe. Tylko ja to wszystko muszę pooświetlać, no bo jak to tak? W takiej dziurze mieszkać? O, widzicie, tu jest zamaskowane wejście. No, a tu jest właściwe wejście.
No. Jak nie, jak tak? No, dobrze. To idziemy niżej. Uwaga, uwaga, Nazgul, uwaga. Wiesz, tu jest niebezpiecznie. Na każdym kroku czają się niebezpieczeństwa. Jezus, nie! A jak tu zaraz wybuchnie tam? Nie ruszaj tego. Czekaj, my tu zaraz mechanizm obczaimy. O, widzisz? Czekaj. Coś tam jest. Pusta skrzynka? <gasps> Złoto Azteków! Będziemy przeklęci, będziemy szkieletami. I żelazo Azteków. Dobra. A teraz... Czy to dokądś prowadzi? Nie, czekaj. Nie ruszaj. Ha. Czyli możemy coś tu zrobić, faktycznie. Odpalę tamtą. Odpaliło się to. Teraz odpalę tą. Odpaliło się to. A teraz tak zrobię. Fuck. Nie tak <laughs> zrobię. Tak zrobię. Teraz tak zrobię. I teraz tu się odpaliło. Się odpaliła dziura. Okej. I tak ukradliśmy ich skarby, więc jest nieźle. Nie baw się, Nazgul, musimy iść niżej. O, jest linka z pułapką. Czekaj, zaraz to usunę. Aktywowałem chyba pułapkę przez przypadek, ale nic mi się na szczęście nie stało. O! Więcej złota i żelaza Azteków. Nast- następna linka z pułapką. Ci Aztekowie to są normalnie... Coś tu jest, tu są strzały. Strzały też weźmiemy im, a co? Mogą się nam przydać. Tu też się może to przydać, te strzały stąd. Te mechanizmy to się po pozbędziemy ich. Ale to nie teraz. Te liany, po co tu tyle lian w domu nam? Będziemy mieli ładny dungeon. Piczu będzie z nas dumny. Swoją drogą, jak już wspomniałem o Piczu, to u Picza... Yy, znaczy Piczu zaczyna tak powiedzmy współpracę z pewnym studiem produkującym gry. I u mnie to na fanpage'u, yy, nie wiem, pokazałem, czy jakby, jakby, jakby chce, jakbyście chcieli to nazwać, yy, odesłałem was do filmu Picza, gdzie Piczu opowiada o pewnej grze. Jeżeli ktoś tego nie widział, to zapraszam na fanpage'a. Ej, Nazgul, usunąłeś schody. O fuck, pojawiły się. Yy, to zapraszam na mojego fanpage'a, yy, link w opisie. I możecie stamtąd z, y, sprawdzić, co u Picza na kanale się dzieje. Gdyż Piczu naprawdę yy, ca- całkiem fajnie przedstawił gierkę i bardzo, bardzo obiecująco się zapowiada pe- pewna produkcja.
Zapraszam was tam. No. To tyle, co mogłem pomóc. Możecie dawać no, dotacje na produkcję tej gry. Ja tak zrobię. Tam dam jakieś może dziesięć euro. Zobaczymy. Podoba mi się bardzo konwencja tej gry. No, co tam? Co, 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 co robisz? No co się bawi? Nie baw się tym! Odpal... I tak usunęliśmy tu... No dobrze, ej, zostaw tak jak było! Bo było... Zostaw, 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 bo już było ładnie ułożone. Jeszcze to musi iść do góry chyba. Tak? Tak, wszystko działa tak jak powinno. Dobra, pousuwamy te liany do końca, żeby tu syfu nie było u nas w domu. No, jaki hardcore z was jeszcze, moje dro- moi drodzy widzowie, mieszka w świątyni? No, świątyni Azteków. To trzeba mieć jaja do tego. To trzeba mieć jaja i wilka. Kto z was ma wilka, no? To. Ja, ja hoduję wilka z czarną smyczą. Co? Ilu z was takiego ma? No? Weź go zabij, Nazgul. Zeżryj go. Okej. Pierwszy raz chyba w ogóle ever, jeżeli gram w taką minecraftową grę, byłem w świątyni w dżungli. Naprawdę, to była moja pierwsza wizyta w takiej świątyni. Fajnie jest. Podoba mi się bardzo yy, takie, eksploro- takie eksplorowanie świata. Jejku, nie mogę coś dzisiaj się wysłowić. No właśnie, to dlatego nie jesteś jakimś, nie wiem, potworem azteckim, nie wiadomo czym, że, że stawiasz tabliczki i opowiadasz różne dziwne rzeczy ludziom. I, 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 i komunikujesz się w jakikolwiek sposób ze mną. Jesteś potworem azteckim? Przyznaj się. Jesteś? Jesteś? Jesteś klątwą! No tak, przeklei nas. Mam teraz Nazgula na wieki. Chyba w większości z, wam się to, z was się to podoba. Więc nie jest najgorzej. Mogliśmy trafić gorzej. Przynajmniej dało się go zmutować wilka. Nie wierzyłem, jak ten przyszedł do mnie do domku wędrowny handlarz neterowymi gwiazdami, że za każdą twoją owcę zmutuję wilka. No to kupiłem jedną gwiazdę za dwa diamenty. W ogóle skąd on ją miał? Co to był za przedmiot, to ja nie mam pojęcia. No ale działa. Działa, Nazgul, działa. Jesteś wilkiem. Czekaj. O, czekaj, chodź, chodź, chodź. Am. Am, niam, niam, niam. <laughs> A. Zakupuję kości. Jak jakiś czwany. <laughs> Na później będzie miał. Okej. Nie ten klocek. Nie pasuje tu. Ech. Skąd ty bierzesz wełnę? Ten, proszę cię bardzo, już jest ładnie. No, to chyba tutaj wszystko. Jeszcze pozbędziemy się tych dispenserów stąd.
Ech. Nie mam już miejsca w ekwipunku przez te wszystkie rzeczy. No ale jeszcze coś się wygrzebie. Skrzynki też się stąd pozbędziemy. Okej. To wywalę saplingi, takie, takie rzeczy to nam niepotrzebne są. Tu będzie trzeba pozabudowywać koblem te wszystkie dziury w ścianach. To Aztekowie se porobili. Bo to nie jest, nie jest nowoczesne, nie podoba mi się to. Ale tak, niedługo tutaj zamieszkamy. Przynajmniej na parę odcinków. O, jeszcze więcej syfu tutaj jest. Tam nic nie ma? No nie ma. Dobra, na razie jest tutaj jak jest, ale to chyba tyle w tym odcinku. I dzięki wam za obejrzenie. Chodź tu Nazgul, ustaw się obok mnie. Wiem, odcinek nie był długi. Ale jeszcze czekaj, o, obejrzymy to z zewnątrz, to i dopiero zakończymy odcinek. Bo jeszcze trzeba trochę widzów podtrzymać, no nie? Chodź, ja idę na dach. Chodź ze mną eksplorować dach. Eee, jestem. Jestem na dachu. Tu trzeba tak, żeby helikoptery w to nie wpadały, oświetlić. Okej. Okay. Kto by tam chciał mieć taką uszkodzoną świątynię Azteków? Tak w połowie jest pod ziemią, więc wiecie. Tutaj jest gdzieś to właściwe wejście. Dobrze. Jest ukryte w miarę. Trudno dostępne. Prawie. Więc nie jest źle. Nie jest źle. Można wyjść tędy, można wyjść tędy. Potwory się tam nie dostaną. Poza tym potwory w Minecrafcie się boją Azteków. Myślicie, że skąd wzięło się tyle zombiaków? Większość to byli Aztekowie, tylko się wyrżnęli nawzajem i im się kalendarz później skończył. Tak, właśnie taka jest prawdziwa historia. Tak, właśnie, prawda? Prawda, Nazgul? Gdziekolwiek jesteś? Moja ty owco w wilku. Pewnie zawsze byłeś wilkiem przebranym za owcę. Nie widzę cię. No, o cześć. Składam ci pokłony, o wielki Nazgulu, Bogu Azteków. A na prezent masz kość. Składam ci ofiarę z tej kości. Hmm. Pre- pretty much good. Dobra, ale chodź tu koło mnie stań. Musimy pięknie zakończyć odcinek. Czekaj. Staniemy tutaj jak szaman prawdziwy. Z kością w ręce właśnie. Stań obok mnie, w sensie stań tak na ołtarzu, ołtarzu, czymkolwiek. Dasz radę stanąć na ołtarzu, ołtarzu, ołtarz, <laughs> ołtarz. Na ołtarzu stań, na ołtarzu.
No wbij się tam jakoś, no. No, pięknie ci poszło. Poza uszkodzeniem nam sufitu. No obróć się w stronę y, kamery. Nie zasłaniaj mnie dupą. Okej, jest pięknie. Ja i mój wilk Nazgul żegnamy się z wami z tego majestatycznego miejsca w dżungli, z tej świątyni. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Jeśli się wam spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. Możecie subskrypcję, jeżeli chcecie więcej odcinków i chcecie je na bieżąco oglądać. I wbijcie na fanpage'a, który widzicie na dole. Dzięki, na razie. Pa!